Ruszam właśnie na Śnieżkę. Dowiedziałem się od właściciela mojej kwatery, że można sobie zejść tak dosyć łatwo. Także wczoraj się dowiedziałem w informacji turystycznej, jak wejść. Fajnie. Mam tu rzut beretem, wejście i później fajne jest, może być zejście. Zobaczcie, jakie piękna pogoda, <clears throat> jakie piękne widoki są. Jak dokładnie widać góry. Super. Będę sobie szczytami szedł prawdopodobnie, jak wszystko mi się uda tak, jak będę chciał. To będzie fajnie. Tak właśnie wygląda droga na Sowią Pszczełę, Przełęcz, Pszczełęcz. Stamtąd przyszedłem, tam jeszcze była niezła droga. Tu już tylko pojedyncze ślady, także powoli będę szedł na pewno. Nie spowolni mnie to. Idę. No i idę dalej. Jest tak już dosyć mocno pod górkę. Jestem poza połową drogi na Sowio, chciałem powiedzieć Kozio, na Sowio Przełęcz. Zobaczcie, uzbroiłem się w raczki, jak widać. Także lepiej się idzie, dużo szybciej. Dobrze zrobiłem, bo dużo wolniej szedłem wcześniej. Idę dalej. Idę w górę z Doliny Płomnicy. Właśnie tam. No już praktycznie to jest podejście na, na szczyty. Także sądzę, że jeszcze z piętnaście dwadzieścia minut i będę już po równym szedł, bo na razie jest mocno pod górkę. I jak widzicie, idę dalej. Troszeczkę miałem walkę z obiektywem, bo mi zamarzł, musiałem go troszeczkę przetrzeć. Stamtąd przyszedłem. <clears throat> Idę tam, już jest bardzo mocno pod górkę. Także już troszeczkę kondycyjna akcja. A później jeszcze szczytami i później na Śnieżkę, także jeszcze trochę mi się zajdzie. Idę dalej, bo jeszcze nawet na szczyty nie wszedłem. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Jeszcze mam jakieś trzy kilometry do Śnieżki. Bo miałem trzy i trzy, już tutaj skręciłem w prawo i szczytami teraz właściwie wchodzę na te szczyty. Jeszcze muszę wejść. Nie pamiętam, jak ta góra się nazywa, tysiąc czterysta, później z tej góry już prosto na Śnieżkę. Idę dalej. Tylko jeszcze trochę odsapnę, bo kurczę, zaczynam się męczyć, słaba kondycja. Zobaczcie, jakimi się idzie, troszkę obniżę aparat, tunelami. Podobno od tego szczytu, zapomniałem, jak on się nazywa, tysiąc czterysta, tam jest śnieg po pas, więc idę tylko do tego szczytu tysiąc czterysta. Mam nadzieję, że dobrej jakości zrobię śnieżkę i zawracam, bo bez sensu się pakować w śnieg po pas. O, szczególnie, że mało czasu jest, stamtąd przyszedłem. Idę. Jestem na Czarnej Kopie, czyli na moim dzisiejszym celu. Tam zobaczcie, widać Śnieżkę. Śmieszkę, Śnieżkę. <clears throat> Stąd jest jeszcze Teoretycznie dwie godziny drogi po śniegu, ale że wpada się po pas, tam jeden chłopaczek taki ze swoim synem poszedł, zaraz zawrócili z powrotem, bo mówi, że po kolana się już zaczął, a dalej podobno jest po pas, więc nie idę, bo to, bo to po prostu pewnie o zmroku bym zaszedł, bo to pewnie ze trzy godziny by się zeszło, dwie i pół co najmniej. Później trzeba było w nocy wracać, nie. Tak nie będę robił, Śnieżka poczeka. A i tak mam piękne widoki, zaraz wam pokażę jakie. Uwaga, pokazuję widoki z Czarnej Kopy. Zobaczcie, jak pięknie. Takie widoczki, tutaj piękny układ chmur taki jest. O, tu takie powstały takie jakby rzeźby, bo jest śnieg na tych drzewach. O, zobaczcie, takie piękne chmury są. Nawet piękna jest, super jest przejrzystość powietrza, więc bardzo dobrze wszystko widać. O, o, zobaczcie, jak fajnie. Naprawdę piękne widoki. Bardzo. Idę z powrotem, wracam, bo już marznąć zaczynam. Jeszcze tu wam pokażę z bliska tą warstwę chmur. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Jestem nad, chmura, nad chmurami. Nie mogę się za bardzo wysłowić, bo zimno mi się zaczyna robić. Bo się postałem sobie na tym szczycie i naprawdę było zimno. Ja już schodzę powoli. Śnieżka poczeka na za rok może, jak się uda. Jak będzie wszystko dobrze. Jeszcze chciałem wam pokazać, w jakich tunelach się idzie i pokąd one sięgają. Zobaczcie. O. Praktycznie po pas by był śnieg, gdyby to nie było odgarnięte. O. Stamtąd przyszedłem. O. Widoki są fajne. O, piękne. Bardzo piękne. Idę dalej. Wiecie co, robię ten filmik, żeby wam opowiedzieć. Ten właśnie. Właśnie przed chwilą spotkałem parę. Schodziła też z tego, z tej czarnej kopy prawdopodobnie, z tego co mówili, chociaż wydaje mi się, że dalej zaszli, bo mieli śnieg, widziałem prawie po pas. Jej chłopak po prostu był jak flak, ledwo chodził. Nie to, że tam się chwalę, że co to ja nie jestem, tylko chodzi o to, że po prostu naprawdę trzeba uważać w górach. Po prostu siadł przy schronisku i nie mógł wstać najzwyczajniej w świecie. Pierwszy raz widziałem takiego zmęczonego człowieka. Z, wezwaliśmy tam obsługę schroniska, chociaż niby zamknięte, wpuścili ich do środka i gość chciał właśnie wzywać pomoc. Ja już poszedłem. Także no, trzeba naprawdę uważać w górach. Jestem na deptaku tutaj w Karpaczu. Ostatni dzień mojej wycieczki. Chciałem przejść się troszeczkę, zobaczyć, co tutaj jest na tych takich karpackich krupówkach, że tak powiem. Tak to mniej więcej wygląda. Jest troszeczkę kawiarni, jakieś tam restauracje, także oscypki oczywiście, podstawa. O.
I już niedługo mam autobus do Jeleniej Góry i z Jeleniej Góry nocnym pociągiem do domu. Także idę w stronę, już w stronę kwatery i kończę akcję.